Jest więcej osób, które lubią tę parę, między innymi mama Dody, <laughs> która jest dzisiaj z nami, prawda? Dodo, proszę cię o ocenę.
Ja dzisiaj mam mega presję, ponieważ na mojej loży VIP-ów oprócz moich cudownych, wspaniałych fanów są moi rodzice, w tym mama.
I uważaj, jak będziesz oceniała Marcina.
<laughs> Pozdrawiam. O nie, jaki lizodów! Nie, nie! Nie wiesz tego, mamo! O nie! Teraz będę miała już koniec.
Dobrze, chcesz jeszcze ocenić ich taniec, czy...
Ale jak to jest możliwe, że po prostu ja jestem już drugą edycję, ani jednego marnego kwiata i przyjeżdża moja mama i po prostu od razu jest róża na białym koniu.
Bo to by było przekupstwo. Chcesz się wypowiedzieć?
Tak, bardzo chętnie się posłucham.
Dziękuję mamie Doroty.
O, tak, dziękujemy mamie Doroty, że ją spłodziła. Dziękujemy mamie Doroty i tacie Doroty za cudowne dziecko Dodę. Natomiast dziękujemy Marcinowi za wspaniały taniec. Oczywiście nie tak rewelacyjny jak poprzedniczki, natomiast no cóż, trzeba jakoś żyć dalej. <clears throat>
Włodku,